Cztery miasta, sześciu Polaków i wąska grupa faworytów. Za 2 dni rozpocznie się legendarny turniej czterech skoczni. Dokonując przeglądu najmocniejszych, trzeba zacząć od biało-czerwonych, choć konkurencja, szczególnie ta słoweńska, nie śpi.
Dawid Kubacki oraz Anže Lanišek. To właśnie ta dwójka, przynajmniej na papierze, powinna rozstrzygnąć między sobą kwestię triumfu w 71. edycji turnieju czterech skoczni. Argument? To właśnie oni zwyciężali w 7 z 8 dotychczasowych startów. Minimalną przewagę w tej rywalizacji ma lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, Dawid Kubacki. W statystyce wygranych ze Słoweńcem 4-3.
Ta zima zaczęła się bardzo fajnie dla mnie. To, co sobie wypracowałem w tym okresie przygotowawczym, działa, mogę z tego korzystać i to jest dla mnie budujące, to mi daje skrzydeł, daje mi pewności siebie.
A tej nie powinno brakować również Kamilowi Stochowi, triumfatorowi przedświątecznych Mistrzostw Polski. Do walki o Złotego Orła powinien włączyć się również Piotr Żyła czy Halvor Egner Granerud. 71. edycja turnieju czterech skoczni rozpocznie się tradycyjnie kwalifikacjami w Oberstdorfie, a te już w środę.
Dalej okres świąteczno-noworoczny w skokach narciarskich może oznaczać tylko jedno: legendarny turniej czterech skoczni, jedno z najważniejszych wydarzeń sezonu. Faworytów do zwycięstwa mniej niż zwykle, a w tym gronie, co istotne, istotni Polacy.
Cztery miasta: Oberstdorf, Gapa, Innsbruck, Bischofshofen. Cztery skocznie, sześciu Polaków oraz wyjątkowo wąska giełda faworytów. Tak prezentują się realia 71. edycji turnieju czterech skoczni. A skoro o kandydatach do zgarnięcia Złotego Orła mowa, to nie może być inaczej. Na pierwszy plan wysuwa się jedno imię i nazwisko. Dawid Kubacki. Statystyki nie kłamią. Lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata na 8 rozegranych w tym sezonie konkursów zwyciężał czterokrotnie. Ponadto zna on już smak triumfu w turnieju. Kubacki okazał się jego królem w 2020 roku.
Ta zima zaczęła się bardzo fajnie dla mnie. To, co sobie wypracowałem w tym okresie przygotowawczym, działa, mogę z tego korzystać i to jest dla mnie budujące, to mi daje skrzydeł, daje mi pewności siebie.
Formy Dawida nie powinna zmącić nawet choroba, która wyeliminowała go z udziału w przedświątecznych Mistrzostwach Polski. Pech Kubackiego okazał się szczęściem m.in. dla Kamila Stocha. Wygrana w krajowym czempionacie daje nam prawo sądzić, że również i rakieta z zębu skutecznie włączy się do walki o główną nagrodę. A tych w swoim dorobku Stoch ma już 3.
Zrobiłem naprawdę dobrą pracę. Potrzebowałem kilku takich skoków luźnych, bez presji, bez takiej atmosfery zawodów, tylko żeby znaleźć odpowiedni rytm i poczuć się pewniej.
Myśląc o faworytach, nie można zapomnieć o Piotrze Żyle. Jego siłą wydaje się stabilizacja. Wiślanin w tym sezonie nie wypada poza czołową dziesiątkę. Ponadto dwukrotnie stanął na najniższym stopniu podium.
Walczyć będę, a stać mnie na pewno na dobre skoki i myślę, że no, Ogień będzie, no.
A jak prezentuje się sytuacja, jeśli chodzi o resztę świata? Z polskiego punktu widzenia naprawdę korzystnie. Realnie rzecz biorąc, biało-czerwone szyki może pokrzyżować raptem garstka zawodników. Halvor Egner Granerud oraz Anže Lanišek. Oni najbardziej. Szczególnie groźny wydaje się Słoweniec, trzykrotny zwycięzca z tego sezonu. Wielką formę potwierdził również w mistrzostwach swojego kraju, w których drugiego Timiego Zajca wyprzedził o ponad 25 punktów. Nie zapominajmy również o Stefanie Krafcie, Karlu Geigerze czy Ryoyu Kobayashim. Wyniki w bieżącej kampanii co prawda nie powalają, w każdej jednak chwili ich forma może wskoczyć na odpowiedni poziom. 71. edycja turnieju czterech skoczni rozpocznie się tradycyjnie kwalifikacjami w Oberstdorfie, a to już w środę.